Dzisiaj 1 marca w 2011 roku ustanowiony ustawą Sejmu Dniem Pamięci o Żołnierzach Wyklętych.
I wolnej śpiewali.
Nazwa Wyklęci jest charakterystyczna dla podziemia niepodległościowego 1944-1963. Żołnierze wyklinani i wyklęci byli przez sowieckie NKWD oraz polskie UB.
Żołnierze wyklęci, niezłomni żołnierze, dla których ojczyzna to słowo najświętsze, tak twardzi jak skała, żołnierze wyklęci. Cześć ich pamięci!
Czy wiecie, co jest istotą tej pamięci? Według nas istotą jest prawda. Wspominamy dzisiaj rotmistrza Witolda Pileckiego, dla którego prawda była najważniejsza. Jego córka dzisiaj wspomina po latach, że ojciec codziennie wieczorem pytał się jej i brata o to, czy czasami nie skłamali. Następną osobą, o której warto pamiętać, jest Alfred Emil Fieldorf, pseudonim Nil. Bardzo odważny człowiek, nawet jego oprawcy byli pod wrażeniem jego odwagi. Warto pamiętać też o bohaterskich kobietach. Danuta Siedzikówna, pseudonim Inka. Przed śmiercią napisała: powiedzcie mojej babci, że zachowałem się tak jak trzeba. I w chwili śmierci krzyknęła: niech żyje Polska, niech żyje Łupaszka. Kolejny wyklęty Zygmunt Szendzielarz, pseudonim Łupaszka. Był to człowiek niezwykle odważny, niesamowity wojskowy taktyk. Przyszedł czas, aby pamięć o nich wróciła na karty podręczników historii. Pamiętajcie, tylko pod krzyżem, tylko pod tym znakiem. Polska jest Polską, a Polak Polakiem. Chwała bohaterom!
Chwała bohaterom!
Żołnierze wyklęci, niezłomni żołnierze, dla których ojczyzna to słowo najświętsze, tak twardzi jak skała, żołnierze wyklęci. Cześć ich pamięci!